Dziękuję pięknie widzowie za support. Jesteście koksy, kurwa, takie, że ja pierdolę. Co to za blondyna na kamerce? <laughs> Stop it you! Dobra, koniec cringe'u, kurwa, bo mi cringe'ometr wypierdoli. Wam też wszystkiego najlepszego życzę. Ta, ale kurwa się odjebałem, co? Jak do kościoła. Dziękuję, Krzysiu, dziękuję. Chodź, się odjebałem, jak do kościoła, pato. Patrzcie to. Nie, no kurwa, elegancja Francja, widzowie. Teraz tylko poloneza mi brakuje. Pierdolałbym se poloneza. A dziękuję widzowie, dziękuję, dziękuję, kocham was. To jest, słuchaj, wyciąg z fiuta na głowę. I włosy szybko rosną. Wiąg, dzień dobry.